Usta milczą, dusza śpiewa, kochaj mnie.
Bez miłości świat nic nie wart, kochaj mnie.
Cały świat dookoła Twą miłością tchnie. Wszystko mówi mi, że wy kochacie mnie.
Troszeczkę sercu wstyd, że bije w walca rytm i szumi we krwi, nie ma nic, jedynie wy. Sercu nie potrzeba słów, uściskiem ręki do mnie mów. Wystarczy, bo już wiem, że kochacie mnie. Usta milczą, dusza śpiewa, kochaj mnie. Bez miłości świat nic nie wart, kochaj mnie. Cały świat dookoła
Gorące brawa. Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Drodzy Państwo, w naszym studio ta wspaniała atmosfera to Państwa zasługa. Rodzina Państwa Kaczmarków, Iwona Kaczmarek, dzień dobry, pan Piotr Kaczmarek, Wojtek Kaczmarek i Adam Kaczmarek. W kolejności, dobrze powiedziałem, najmłodszy i starszy.
Świetnie.
Wszystko się, wszystko się zgadza. Drodzy Państwo, no niezwykła przygoda z muzyką. Myślę, że tu rodzice to już wiele lat, zresztą doszkoliłem się i wszystko wiem. Proszę mi powiedzieć, skąd taki pomysł i skąd pasja do śpiewu, do muzyki?
W mojej rodzinie muzyka jest obecna właściwie od pokolenia moich dziadków. Mój dziadek był wielkim tenorem znanym w czasach powojennych. Drugi dziadek pięknie grał na skrzypcach, na fortepianie, babcia również grała, także u mnie trochę geny, tradycje rodzinne i jakoś tak, no po prostu.
A mąż zakochał się i co, i też poszedł w stronę muzyki?
Tak, tak. Zakochałem się i poszedłem w stronę muzyki.
Czyli muzyka Państwa połączyła. A nie myśleli Państwo nigdy o śpiewaniu rozrywkowym na przykład, tylko właśnie klasyka?
Mieliśmy zupełnie inne głosy, takie typowo już do klasyki, także, także niestety.
To chyba tak człowiek się rodzi z tym i po prostu czuje wewnętrznie, że to ten gatunek, a nie inny po prostu.
Muzyka Państwa połączyła, ale muzyka też przeszła na najmłodsze pokolenie, wyssane niejako z mlekiem matki.
Dokładnie.
Dokładnie, wyssane, tak.
Dokładnie wyssane.
No to w takim razie pytam najmłodszych, jak to jest mieć takich rozśpiewanych rodziców i należeć do tak rozśpiewanej rodziny?
Na pewno ciężko. Ciężko, bo to niewątpliwie jest bardzo duży hałas w domu. Kiedy wszyscy naraz chcemy śpiewać, to jest coś niesamowitego.
A to tak się zdarza, że wszyscy razem?
Bardzo często, praktycznie codziennie.
Cztery łazienki, każdy tam pod prysznicem swoje.
Właśnie mamy tylko dwie,
Tylko dwie. Ha.
Tylko dwie i to jest ból.
ale jakoś dajemy radę.
I czasami jak już się chce te lekcje zrobić, czasami, no to
Nasza córka właśnie narzeka, bo ona nie śpiewa i nie lubi śpiewać i mówi, że nie może się przez nas uczyć po prostu. No, ale trudno.
Czy ma wymówkę po prostu. I to też jest
<laughs> Ma wymówkę.
Gdyby Państwo chcieli mnie adoptować, to ja chętnie przyjdę, też mogę pośpiewać.
Zapraszamy, zapraszamy.
Tak sobie pomyślałem, wprawdzie z łazienką może być problem, skoro tylko dwie, ale...
Znajdziemy jakieś miejsce.
Na pewno.
Słuchajcie, a wy nie chcieliście grać w, na komputerze, w piłkę, no nie wiem, teraz Pokemony, rozmaite rzeczy, tylko właśnie śpiew klasyczny?
Znaczy, można robić wiele rzeczy naraz.
właśnie to nie przeszkadza.
To nie przeszkadza. Ja z Adamem trenujemy, ja trenuję od dwunastu lat karate Kyokushin, bardzo kontaktowe karate, a ponadto gram w Koluszkowskim Klubie Sportowym, w K K S-ie, w piłkę nożną, także mam dużo zajęć oprócz tego, że śpiewam.
Czyli można sport z muzyką połączyć. Ja bym poprosił najmłodszego w takim razie członka rodziny o wykonanie, bo mamy coś jeszcze przygotowanego, tak?
śmiało.
Tak jest.
Bardzo proszę.
Mamma, sono tanto felice perché ritorno da te. La mia canzone ti dice che il più bel sogno perché. Mamma, sono tanto felice viver lontano perché mamma, solo per te la mia canzone vola. Mamma, sarai con me, tu non sarai più sola. Quando ti voglio bene, queste parole d'amore e ti sospiro mio cuore, forse non si torna più. Mamma, ma la canzone mia più bella sei tu, sei tu la vita, che per la vita non ti lascio mai più.
Adam Kaczmarek, bardzo Ci dziękujemy. Drodzy rodzice, jest duma, kiedy się słucha i ogląda wykonania takie swoich dzieci.
Ogromna.
Ciężko słuchać, <laughs> powiem tak.
Ogromna duma to jest.
A to, to nie jest tak, że Państwo strofujecie, tak, a to jeszcze byś lepiej zrobił, tamto lepiej.
Ale to jest moment, kiedy się strofuje i jest ten moment, kiedy już się jest takim dumnym i
Raczej rzadko
Adam, a po, powiedz w, w szkole, jak rówieśnicy podchodzą do twojego zajęcia, bo to różnych rzeczy się słucha w, w szkole podstawowej, w gimnazjum, w liceum, ale to raczej nie jest taka muzyka, jaką śpiewasz.
wzruszonym.
Ym, tak, ale tolerują. Ym, nie mają jakoś z tym problemu. Bardzo mnie też przez to lubią, lubią mnie słuchać. Zawsze jak jakiś mam koncert, to rozmawiamy, czy tam jakiś stres jest, czy, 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 czy dobrze wypadłem, czy nie. Interesują się po prostu. Widać, że mimo tego, że może młodzież nie słucha takiej muzyki, to, to jest dla nich jakieś coś... Mm, tak,
egzotycznego.
Coś innego.
interesuje ich to, że mają takiego kolegę.
Rozumiem, że angażują cię do wszystkich akademii w szkole i wszędzie śpiewasz?
Chcieliby, ale nie zawsze ma czas i nie, nie zawsze może, tak.
Nie zawsze jest. A jak to u ciebie wygląda?
Nie wygląda bardzo podobnie. Ja jestem w liceum, to jest troszkę tak um, cięższy czas może dla ludzi, bo zaczynają się różne bunty tego typu. I raczej że młodzież nie słucha tego typu muzyki. Tak naprawdę wydaje mi się, że jestem chyba jedyny, który w moim wieku słucha tego rodzaju muzyki i jeszcze ją śpiewa. Oczywiście kibicują mi tak samo jak bratu. Są dumni, że mają takiego wyjątkowego ko- kolegę.
A zarażasz też, albo czy zarażacie wy pasją swoich rówieśników? Staracie się ich przekonać do tego, że warto tego posłuchać?
Próbujemy.
Próbujemy, oczywiście, bardzo często się tak zdarza, że gdzieś, no to zaśpiewaj, coś zaśpiewaj, no to zawsze coś zaśpiewamy. Wiadomo, e, może nie są zarażeni tym, ale tolerują, podoba mi się to.
Tutaj z tego, co udało mi się wcześniej dowiedzieć, wy się nigdzie nie szkoliliście, znaczy najmłodsi, tak? To wszystko są talenty samorodne, tak?
Samorodne, to są takie naturszczyki, takie naturzingery.
My im po prostu nie przeszkadzamy w tym, co dostali, tak od góry i trochę od nas. Staramy się po prostu, no, do odpowiedni repertuar, tak? Pilnować tylko, żeby w miarę repertuar był dobrany do ich głosów i tyle. I, i sami...
I z państwem nie ćwiczą? Nie jest tak, że stojemy przy fortepianie, teraz ćwiczymy gamę.
Nie, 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 absolutnie.
Nie, staram, oni obserwowali nas przez całe życie, tak, wyrośli w tym klimacie i to wystarczy, że słuchają, że obserwują i jakby sami na, na tym etapie jeszcze się sami, sami kształcą jakby.
Właśnie nikt nie chce w to wierzyć. Wszystkim się wydaje, że jak tak śpiewają, to my ich tam już sztorcujemy od rana do wieczora, mają wprawki i tak dalej. Właśnie absolutnie nie. Cała e, chyba mądrość musi polegać na tym, żeby takim dzieciom nie przeszkadzać.
Żeby ta natura została taka, jaka jest.
Adam jest przed mutacją, jeszcze w ogóle nie wiadomo jak dalej.
Co będzie
Jaki
E, tak, tak.
później?
będzie głos, tak, jaki kolor.
Bo Wojtek miał chyba jeszcze wyższy w barwie głos niż Adam. Po mutacji, no troszkę mu tam spadło niżej.
Tak, dwie oktawy się obniżył.
To usłyszymy jeszcze dzisiaj na pewno, chłopaki.
Tak, tak, tak.
A y, wiążecie przyszłość z muzyką i ze śpiewaniem?
Znaczy ja to nie wiem, jeszcze muszę zobaczyć właśnie, jak to po mutacji będzie, ale mam nadzieję, że, że wszystko będzie w porządku i że będę mógł mm, śpiewać, bo to jest moja pasja i chciałbym to robić.
Mhm.
No jak, tak, wiążę z tym przyszłość. Mam nadzieję, że się uda.
Szkoła muzyczna, wydział wokalno-aktorski.
Prawdopodobnie, tak.
Czyli trochę może taka strona bardziej rozrywkowa będzie, trochę, trochę bardziej, nie?
Myślę, że bardziej ciągnie mnie jednak w stronę muzyki klasycznej, typowo operowej.
No tu już rodzice się nie wyprą, no. Co ja mogę więcej powiedzieć?
My tu nic nie sugerujemy akurat, to jest ich, to jest ich wybór.
My nawet namawialiśmy ich, żeby jednak gdzieś szukali w inną stronę.
Gdzie może coś innego niech próbują, bo to nie jest łatwy zawód, że jest, jest trudny i...
Ale to chyba się nie da. Po prostu jak coś w człowieku tkwi od urodzenia i wzrasta w nim, to, to przychodzi ten moment, kiedy no tak jak nasz syn, no nie, nie, nie będzie śpiewał nigdy.
Ale to...
Nie, jednak po mutacji jednak będzie śpiewał.
Udało się. Drodzy Państwo, bardzo dziękuję. Posłuchamy jeszcze jednego wykonania.
Dziękujemy również.
Bardzo proszę, a no, pa- Państwu dziękujemy. Myślę, że mogę życzyć jeszcze więcej takich zdolnych, może nie tyle dzieci, <laughs> ale żeby się
Dziękujemy. No dzieci już
A my
rozwijali, żeby się rozwijali.
powiedzieliśmy stop.
chcieliśmy zaprosić na koncert do Koluszek. dwudziestego pierwszego stycznia mamy noworoczny koncert i będziemy tu wszyscy śpiewać rodzinnie.
Jeśli możemy. Rodzinnie. Także zapraszamy.
Zapraszamy bardzo serdecznie.
A Wojtka prosimy o występ.
Dio male quanto è bello, spira tanto sentimento, come tutti ti mente, che fa tu mai nessuna. Guarda qua che stiu giardino, si esti, si esti sciure ance, no profuma così dintro core se leva, e tu dici o parta Dio, la lontana resto core, nella terra dell'amore, tiene un cuore non turma, ma non me la sai, non torna sto tormento. Torna Salento, fammi come pana.